Witajcie moje śliczne joginki twarzy. Przyszła wiosna i rośnie w Was entuzjazm dla jogi twarzy, co mnie bardzo cieszy. Bardzo mnie cieszy, ale też mnie troszeczkę martwi, kiedy ćwiczycie tylko z filmików na YouTubie, kiedy ta joga twarzy jest nie do końca świadoma i niestety też pojawiły się osoby, które jeszcze też nie do końca świadomie jej uczą. Dlatego, że musicie pamiętać o jednym, że każdy wasz mięsień mimiczny ma przyczep bezpośrednio do skóry. Ewenement w skali ciała. Nigdzie indziej tak nie ma, ale to oznacza, że te mięśnie, które chcemy ujędrniać i w związku z tym intensywniej, precyzyjniej ćwiczymy, one nie mogą ciągnąć za waszą skórę i nie mogą jej marszczyć. A nie chcemy wzmacniać mięśni, które znajdują się na liniach napięć, żeby tych napięć nie pogłębiać. Czyli jak widzicie, jest to sztuka dosyć precyzyjna, więc kiedy widzę, że ćwiczycie na przykład coś takiego, au, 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 to tu, jak na mój gust, się dzieje dużo za dużo niedobrych rzeczy. Dlatego ćwiczcie to sobie, ale musimy przytrzymać tutaj i żeby zneutralizować mięśnie obniżające kąciki ust, a poza tym, żeby nam się tutaj nie marszczyła skóra, bo jak nie mamy 20 plus lat, no to musimy na to uważać. Czyli przytrzymujemy, przyciskamy i teraz au, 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 możemy ćwiczyć. I tak jest z bardzo wieloma ćwiczeniami. Jak ćwiczymy oczy, nie możemy ich tak po prostu mrużyć, robiąc sobie o coś takiego. Musimy dobrze przytrzymać i dopiero, a instruktor musi złapać, czy się nie dzieje coś, co ja zrobiłam przed chwilą, czyli przy tych ćwiczeniach, czy jeszcze nie marszczycie czoła. Także dziewczyny, joga twarzy jest dla każdego, joga twarzy jest na pewno super, połączona z automasażem to już w ogóle cud, ale ćwiczmy świadomie, zgłośmy się na parę zajęć do dobrego instruktora, a w tym też i moja głowa, żeby każda instruktorka Yogattractive tylko potrafiła zadbać o waszą buzię tak, jak należy i nie popełniła żadnego z nią błędu, bo buźkę mamy jedną. No i cieszmy się wiosną, cieszmy się wiosną, cieszmy się byciem kobietami. Jesteśmy wszystkie piękne, jesteśmy najróżniejsze i w tym, drogie siostry, nasza siła.